W Centrali nasiennej to kupiłam taką karmę zimową. To worek 65 zł. To takie tu są różne ziarka. Worek 25 kg. Tutaj mam słonecznik, on 4 coś kosztował. To też taki, on się liczy jako taki troszeczkę wybrakowany. I mam pszeniczkę, tak zwaną pobiał, tu dosypałam innych ziarek, ale jeżeli chodzi o pszenicę, to on tak wygląda. To po 80 groszy taką kupiłam w Centrali nasiennej. No, dla gołąbeczków. I akurat tą karmę dostanie ten bielasek, ja już go dawno nie widziałam i myślałam, mówię, kurczę, gołąbeczek może zaginął. Tyle razy co tu bywam, właśnie jak było zimno tak bardzo jeszcze. I nie było gołąbusia. Dzisiaj jest, zaraz tu posypię gołąbkom, właśnie to co pokazałam. Zobaczymy, jak one się zapatrują na to jedzonko, co one tam wybierają. Na pewno pierwsze to wybierają te większe ziarka. Ja może się przejdę z drugiej strony, bo tu piesek szczeka. A i tak szczeka, bo tam ludzie przechodzą. No ale cieszę się, że jest ten gołąbek. Jaki głodny bidulek. Ciekawe, gdzie on się żywił do tej pory. No, może i być może, że i tutaj w okolicy, tylko akurat ja nie trafiałam na niego. Ale fajnie, że się znalazł. Fajnie, że się znalazł. No i to takie kolorowe te gołąbeczki.